I'm flying! Jack!
Titanic to jeden z tych filmów, którymi praktycznie każdy się zachwycał. Epicki, efektowny, poruszający, pełen dramatycznych scen, które na niejednej twarzy wywołały łzy. Dzisiaj zapraszam Was na ponowną wizytę na pokładzie wielkiego statku, gdzie będziemy szukać rozmaitych ciekawostek i smaczków związanych z tą wyjątkową produkcją. W sumie udało się zebrać dwadzieścia osiem ciekawostek. Płyniemy.
So you want to go to a real party?
James Cameron, przygotowując się do kręcenia filmu, odbył dwanaście nurkowań, aby obejrzeć faktyczny wrak Titanica. Udało mu się nawet nakręcić kilka poglądowych ujęć, które potem były wykorzystane do zrealizowania faktycznych zdjęć do filmu. Wszyscy znamy piosenkę Celine Dion stanowiącą główny motyw muzyczny filmu, prawda?
You open the door.
Co ciekawe, na początku James Cameron nie chciał, aby w jego produkcji pojawił się jakikolwiek śpiewany utwór muzyczny, gdyż jego zdaniem zupełnie burzyłoby to klimat i atmosferę całej produkcji. Tymczasem kompozytor James Horner miał spory problem z mocnym muzycznym zakończeniem filmu i uważał, że to właśnie odpowiednia piosenka mogłaby sprawę załatwić. Potajemnie, bez wiedzy Camerona, zebrał odpowiednią ekipę, z którą napisał słowa piosenki My Heart Will Go On, opartej na głównym motywie muzycznym filmu. Piosenkę zaśpiewała Celine Dion. Gdy utwór był gotowy, Horner najpierw przedstawił go szychom z twentieth Century Fox i dopiero po ich akceptacji udał się do Jamesa Camerona. Ostatecznie piosenka spodobała się naszemu reżyserowi, tym samym stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych filmowych utworów w historii kina. Co ciekawe, na początku Celine Dion nie chciała nagrać tego utworu. Podobno w ogóle się jej nie podobał. Została dopiero przekonana przez swojego męża, jednak jej niechęć do projektu pozostała. Udała się do studia, nagrała całość za pierwszym podejściem i wyszła. To właśnie ta pierwsza i jedyna dostępna wtedy wersja została wrzucona do filmu. Podczas realizowania tej sceny ekipa miała do dyspozycji tylko jedno ujęcie. Jako że nie wykorzystano tutaj żadnych efektów komputerowych, woda wpadając do lokacji kompletnie ją zniszczyła i zdewastowała wszystkie rekwizyty. Jakiekolwiek duble w ogóle nie wchodziły w grę i scena musiała zostać ograna idealnie już za pierwszym podejściem. Wiele kwestii dialogowych bohaterów trzecioplanowych, a nawet statystów zostało opartych na faktycznych wspomnieniach osób, które przetrwały katastrofę. Na przykład w tej scenie
It's goodbye for a little while.
lub w tej scenie.
You hold Mummy's hand and be a good little girl.
Słyszymy słowa naprawdę wypowiedziane przez osoby uczestniczące w tragedii. Podobno wszystkie sceny, które rozgrywają się w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, trwają w sumie dwie godziny i czterdzieści minut. Dokładnie tyle czasu tonął Titanic. Co więcej, samo zderzenie statku z górą lodową trwało około trzydziestu siedmiu sekund. Dokładnie tyle samo czasu trwa ta scena w filmie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale pozwólcie, że nie będę tego wszystkiego liczył ręcznie, bo chyba bym oszalał.
Wszystkie sceny rozgrywające się w wodzie już po zatonięciu statku zostały nakręcone w gigantycznym basenie. Aktorzy zostali posypani specjalnym pudrem, który po kontakcie z wodą krystalizował się, dając wrażenie zmrożenia. Dodatkowo na włosy i ubrania nałożono wosk, który z kolei miał wzmacniać wizualny efekt przemoknięcia. Sam basen był raczej płytki, z wyjątkiem kilku pojedynczych miejsc, do których aktorzy wskakiwali, aby na ujęciu zniknęli pod wodą. Następnie przepływali kilka metrów w kierunku płycizny i po prostu kucali, aby stworzyć iluzję unoszenia się nad powierzchnią wody. Miejsca, w które mieli celować w trakcie skakania, były sprytnie oznaczone rekwizytami, resztkami krzeseł, kamizelkami ratunkowymi i tak dalej. Podobno wielu aktorów w trakcie zdjęć chorowało. Częste i ciągłe przebywanie w wodzie powodowało liczne przeziębienia, a nawet zapalenia nerek. Kate Winslet wspominała w wywiadach, że przeżycie było tak koszmarne, że każdego dnia cierpiała, udając się na plan zdjęciowy. W starszą Rose wcielała się aktorka Gloria Stuart, która w momencie kręcenia filmu miała osiemdziesiąt sześć lat. Jako że wyglądała, uwaga, zbyt młodo, gdyż jej postać w filmie miała mieć sto lat, zastosowano odpowiedni makijaż, aby ją jeszcze mocniej postarzeć. Co ciekawe, Gloria Stuart zmarła w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy miała dokładnie sto lat. Podczas sceny, gdy Leonardo rysuje portret Rose, widzimy zbliżenia na jego ręce. Są to ujęcia, które zostały zrealizowane w dokrętkach. Jako że Leonardo nie był wtedy dostępny, swoich rąk użyczył tutaj James Cameron. Gdy Jack przymierza się do stworzenia portretu Rose, wypowiada takie słowa.
Overrun the bed, the couch.
W scenariuszu brzmiały one lie on that couch, czyli połóż się na tej kanapie. Podczas realizowania ujęć Leonardo trochę się pomylił, ale Cameron postanowił zostawić tę wersję. W sumie w filmie pojawia się około stu pięćdziesięciu statystów. Podobno James Cameron osobiście z wieloma z nich rozmawiał, przedstawiając im ich historię opartą na przeżyciach osób, które przetrwały katastrofę. Każdy ze statystów odbył również kilkugodzinny kurs z etykiety tamtych lat, aby potrafili się odpowiednio zachowywać w trakcie kręcenia ujęć. Co więcej, wszyscy statyści musieli być obecni przez praktycznie wszystkie dni zdjęciowe, dlatego zbudowano dla nich małe miasteczko, w którym przez cały czas mieszkali. Scena, w czasie której aktor wywraca na Kate Winslet stół, nie była oryginalnie zapisana w scenariuszu. Ekipa wymyśliła ją spontanicznie w czasie realizowania zdjęć. Przez pewien czas krążyła plotka, jakoby Billy Zane ją w pełni zaimprowizował. Plotka została zdementowana przez twórców, którzy stwierdzili, że improwizowane wywalenie całego stołu na aktorkę mogłoby się skończyć tragicznie. Ta kwestia dialogowa została zaimprowizowana przez aktora wcielającego się w jednego z oficerów.
Cameron po skończeniu ujęcia podobno podbiegł do niego, prosząc o powtórkę, bo bardzo mu się nowa wersja sceny spodobała. Aktor jednak tak bardzo wczuł się w swoją postać, że nawet nie był w stanie sobie przypomnieć, co właściwie powiedział. Zupełnie poniosły go emocje i zatracił się w swojej postaci. Do zrealizowania podwodnych ujęć firma Panavision przygotowała specjalną wersję swoich kamer, które były w stanie wytrzymać ogromne ciśnienie. Ta ikoniczna scena, którą teraz widzicie, została nakręcona bez efektów komputerowych. Ekipa wybudowała przy brzegu specjalną platformę, umieszczając ją w odpowiednim miejscu w stosunku do zachodzącego słońca. Na zrealizowanie tego ujęcia mieli dokładnie osiem dni, jednak tak naprawdę w grę wchodziło tylko kilkadziesiąt minut każdego wieczoru, kiedy to słońce znikało za horyzontem. Podobno każdego dnia coś się nie udawało, a pogoda jak na złość nie chciała dopisać. Ekipa nakręciła sporo dubli, ale żaden z nich nie satysfakcjonował Camerona. Gdy nadszedł ósmy dzień, pogoda była absolutnie beznadziejna i nikt nie spodziewał się, że cokolwiek będą pod wieczór kręcić. Nagle, jak na złość, podczas zachodu słońca niebo oczyściło się, wpuszczając piękne światło. Cameron zerwał całą ekipę na nogi i wszyscy w panice ogarnęli ustawienia kamer, oświetlenie, a Kate Winslet błyskawicznie wykonano makijaż. Wreszcie w ostatniej chwili udało się zarejestrować idealną wersję sceny. Co ciekawe, podobno pośpiech był tak duży, że ostrzyciel z powodu ogólnego chaosu nie trafił w kilku miejscach idealnie z ostrością na ujęciu. Cameron jednak stwierdził, że i tak te duble wykorzysta, bo posiadają najlepsze światło, które buduje niepowtarzalny klimat. Do wszystkich scen w maszynowni zatrudniono bardzo niskich statystów, wszystko po to, aby pomieszczenie wydawało się dużo wyższe niż było w rzeczywistości. Scena, w której Rose spotyka się z Jackiem, aby podziękować mu za ratowanie życia, jest całkowicie improwizowana przez aktorów. Ekipa odpowiedzialna za scenografię i przygotowanie statku otrzymała do wglądu oryginalne plany Titanica z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Podczas tej sceny wypuszczono ponad sto dwadzieścia ton wody. Aktor, który w niej występował, Eric Braeden, zdradził, że jeszcze nigdy w swojej karierze filmowej nie był tak przerażony. Nie z powodu ewentualnego niebezpieczeństwa, ale z powodu faktu, że nie ma możliwości wcześniejszego przećwiczenia tej sceny i jej powodzenie w całości leży na jego umiejętności zagrania jej za pierwszym razem. Ta scena została zarejestrowana na green screenie, ale to tło, które cyfrowo wklejono, zostało faktycznie wybudowane. Ogólnie budżet Titanica był astronomiczny i studio szukało cięć gdzie tylko się dało. Stwierdzono, że w tej konkretnej scenie zdecydowanie nie ma funduszy na zbudowanie takiej scenografii. Cameronowi udało się jednak ją uratować, gdy zasugerował, że w takim razie zbudują tylko miniaturową wersję tego pomieszczenia, ograją tę miniaturę kamerami, a potem te ujęcia miniaturek wkleją cyfrowo na green screena znajdującego się za aktorkami. Sprytne? Sprytne.
Suknia, którą ma na sobie Rose, została tak zaprojektowana, aby wyglądała dobrze w kamerze zarówno mokra, jak i sucha. Przygotowano dwadzieścia cztery egzemplarze tej sukni, aby można było bez problemu realizować duble i tylko szybko podmieniać rekwizyt między ujęciami. To pomieszczenie tak naprawdę było o wiele krótsze, jednak ekipa zamiast dodawać tło na green screenie, użyła gigantycznych luster, które odbijały elementy z pierwszego planu. Dzięki temu mamy wrażenie, że rekwizyty ciągną się daleko wzdłuż korytarza. Podobno ta sama technika została użyta w innym filmie Camerona, drugiej części Obcego. Chwilę przed tą sceną widzimy taką scenkę. Podobno ten krzyk z offu, All Ahead Full, to tak naprawdę wrzeszczący James Cameron. Podobno Kate Winslet poprosiła Leonardo DiCaprio, aby przed scenami pocałunków nie pił kawy, nie jadł cebuli, czosnku ani nie palił papierosów. Legenda głosi, że podczas realizowania pierwszej takiej sceny Leonardo dla zabawy i żartu zrobił wszystko to, czego Kate nie chciała, aby robił. Pierwszym wyborem Camerona do zagrania głównego bohatera filmu był River Phoenix. Jednak aktor zmarł z powodu przedawkowania narkotyków, nim w ogóle rozpoczęto faktyczne prace nad filmem. Rozważany był również Johnny Depp, jednak ten odmówił. Ostatecznie padło na Leonardo DiCaprio. Nakręcenie finalnej sceny katastrofy było wymagającym i niebezpiecznym doświadczeniem. Specjalnie stworzono obracające się studio i dosłownie zrzucano w dół aktorów. W sumie w realizacji przedsięwzięcia wzięło udział stu pięćdziesięciu statystów i ponad stu kaskaderów. Mimo że cała scena była ćwiczona od tygodni, to podczas zdjęć wiele osób skończyło z kontuzjami, złamanymi nogami, a nawet żebrami. Kaskaderzy zaplątywali się w liny zabezpieczające, upadali w złych miejscach, ogólny chaos. Cameron, widząc co się dzieje, usunął ze scenariusza te bardziej niebezpieczne kaskaderskie wyczyny i poprosił o dodanie ich komputerowo. Niestety nie wszystkie udało się ostatecznie zaimplementować. Na końcu filmu, gdy Rose spotyka Jacka na schodach, widzimy zegar, który jest ustawiony na czternastą dwadzieścia. To dokładnie godzina utonięcia Titanica.